Witajcie w OSP Wola. W jednym z poprzednich vlogów obiecałam Wam pokazać, jak wygląda wyposażenie naszego Jelcza. W lewej skrytce znajdują się węże W52, W75, agregat prądotwórczy, który zasila maszt oświetleniowy. W środkowej skrytce znajduje się zespół sterowania autopompą. W prawej skrytce natomiast znajdują się piła do cięcia betonu i stali, piła do cięcia drewna, prądownice Turbomatic i Turbosupon, rozdzielacze, zbieracze, zbiornik ze środkiem pianotwórczym oraz zasysacz liniowy. Czołem i do zobaczenia!